No to teraz nastała jakaś moda, że odwrotnie tym wgłębieniem większym dają do przodu, więc to wszystko zabudowywuje oczko haczyka, to tylko świadczy, że ludzie nie mają pojęcia o tym wszystkim. To wgłębienie większe jest po to, żeby chować materiał i bardziej ustabilizować koralik na haku. I te kulki, koraliki można swobodnie stosować także nie tylko do jigowych haków, ale do normalnych i tworzyć sobie yy, nimfy jigowe. Tak muszę ustabilizować naszą muchę, więc nić wiodąca wzdłuż czonka haczyka będzie warniszowana, ale tutaj sobie to wszystko zrobimy w ten sposób, że ustabilizujemy już sobie nasz koralik, więc dużo nawijamy nici i sobie to wszystko tak w sposób będziemy go kontrować od góry, o, w ten sposób, jak widzicie, na krzyż góra, no to to będzie zabudowane czerwoną nicią, więc fajnie będzie to wyglądać, się prezentować. Ważne, żeby to było stabilne, żeby koralik się stabilnie usadowił na członku haka. Tu mam asystentkę, jak słyszycie, ona lubi sobie poszczekać. Jest lato, balkon, więc proszę wybaczyć, ale nie zabronię psu szczekać. Żeby nie robić dużo filmu, także ja sobie to w ten sposób wiążę, jak widzicie, o, fajnie. I na krzyż góra, dół, na krzyż góra, dół, pod spodem. Tutaj to wgłębienie, pamiętacie, o którym wspominałem, i sobie to stabilizuję i sprawdzam, czy to mam dobrze związane. To już jest stabilne, to już nie powinno być problemu z tym, więc na pewno tu pójdzie warnisz i to lekko sobie zasuszymy i przejdziemy do następnego etapu wiązania muchy. Na po prostu pozycji haka, był do góry nogami, więc teraz już go sobie dajemy normalnie, tak jak w pozycji jigowej. No i tutaj sobie już łatwo będziemy wiązać. Nie jest to trudna mucha. Prosta sprawa, bez komplikacji. Kilka promieni sobie wziąłem. Jak widzicie, je roluję w palcu, żeby sobie ogonek wyrównać. Mierzę ogonek i przywiązuję materiał do czonka. No, prosty efekt, troszkę dłuższy, to mogę wyciągnąć i już mam Praktycznie ogon zrobiony. Fajny nimfy. Także to sobie wycinam. Pozbywam się nadmiaru materiału. I to sobie wszystko zawarniszuję. Tak jak widzicie, wszystko idzie nam zgodnie z planem. Ja trzonka sobie przywiązuję drucik, tak żeby nam nie uciekł, no to go, jak widzicie, aż pod koralik wiążę. Fajnie wzdłuż trzonka, także do punktu, gdzie ogonek się naszej muchy zaczyna. No i to już jest fajne, wytrzymałe. No i warnisz. Parę promieni, tak jak widzicie, robię je bardziej puszyste, masując. No, można dodać ten materiał na ogonek, ale ja nie dodaję, ja to wszystko wiążę wzdłuż na tym warniszu. Warnisz powoli schnie, więc to mi się wszystko fajnie sklei w odwrotnym kierunku do nici wiodącej, tak jak w poprzednim odcinku. Także to jest fajne, zgrabne i sexy. Proszę bardzo. I sobie wiążemy. Tak jest. I tutaj wszystko kontrujemy. Tu się nie martwimy z nadmiaru, bo mamy właśnie to oklęśnięcie, więc to będzie fajnie schowane. Także tutaj nie ma żadnych filozofii. Ja obcinam, chowam to wszystko. O! I w odwrotnym kierunku po prostu drucik, żebrowanie. No to jest tak, żeby to nam się wszystko trzymało fajnie. Nie za silnie, nie, nie za luźno. Także z pełnym natężeniem. To czuć, jak drut w palcach wydaje taki dźwięk, to ten. No i co najważniejsze, ja tu daję, daję więcej drutu w tym miejscu pod kulkę, żeby to ustabilizować i nie odcinam, odrywam. No to akurat nie pękł mi w tym miejscu, w którym powinien. No to trudno, to jednak odcinam i dowiązuję to wszystko, kontruję. I tutaj mam już fajnie wszystko zrobione. Czyli teraz muchę obracam z powrotem, ponieważ to będzie nasza fajna nimfa taktyczna. Także ją tu będziemy wiązać już w sposób Bardziej szczegółowy. Od góry, to jak w poprzednim odcinku, kilka promieni na pochewkę, znowu z ogona, ale one są za grube, więc na pewno sobie wykorzystamy cieńszy materiał tutaj na pochewkę, proszę bardzo. Więc weźmiemy sobie jakieś dowolne piórko, o na przykład to jest ładne, cienkie, z cienką stosiną. I co robimy? Prosty zabieg. Zredukowałem materiał. Stosinka jest bardzo cienka, fajna, więc pochewka będzie ładna. No to sobie to tak przywiążemy lekko dwoma obrotami i sobie to wszystko przymierzymy w sposób prosty. O, proszę, już będzie dobrze. Nawet tutaj, o, to by można było, jakby było krótsze, wykorzystać do budowy muchy, ale te, to obcinam nadmiar materiałów, proszę bardzo, bez żadnych filozofii. To jest ważne, bo to sobie tutaj zawinę, schowam wszystko, powarniszuję. No to pochewkę już mam. No to jest dobre, bo to jest, tak jak mówiłem, cienki materiał, więc fajny jest. No tutaj parę promieni mi odpadło z piórka, więc o, to tak wygląda mniej więcej. Patrzymy, przymierzamy, żeby to równo było. No to jest równo. No to jest pysznie. To mamy, no to warnisz, warnisz. No to jest ważne, bo to jednak nam stabilizuje całą muchę warnisz, skleja. Warnisz jest fajny, bo dłużej schnie, ma lepszą przyczepność niż inne wynalazki. Także jest czas, żeby coś porobić przy tym. No ja tutaj wziąłem trochę takiego beżowego dubbingu naturalnego, bez jakichś tam double loopów czy coś. Normalnie bez split line, bo to nie jest. Tu sobie wezmę to zawinę ładnie. O, i już jest ładnie, proszę bardzo. Wszystko się zgadza, jest wzmocnione. Już będzie fajna nimfa. No i dwa piórka po bokach. No to analogicznie z jednej i z drugiej strony robimy to samo. Tak jak widzicie, fajne pióro mam. I to ma fajne końcówki, także tutaj są takie końcóweczki. O, niestety nie wyszło mi teraz, ale jakoś to wyprowadzimy. Lekko podciągnąć. Już, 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 już. Wyrównać. W dół ściągnąć. O! I skontrować. I już jest jedno, drugie i z drugiej strony analogiczne.
Przed wykończeniem jeszcze trochę, ja to sobie skontrowałem. Teraz trochę dubbingu szarego. Tamten był jasny, ten szar, szary. No tak na bogato, na bogato, żeby się nie przejmować, żeby nam to się wszystko zamaskowało fajnie. No i pochewkę od góry wiążemy i już mamy nimfę gotową. Proszę bardzo, czerwony akcencik, tego czerwona nić wiodąca, no i finisherem wykończamy. Finishera, po użyciu finishera po prostu to wszystko zabezpieczam szelakiem. Szelak się dobrze sprawdza, żeby nam się mucha nie rozłaziła. No ale taka mucha jest bardzo silnie związana, bardzo, bardzo trwała, bardzo fajna do łowienia fajnych ryb. O, proszę bardzo. Tak nasza cała, cała nimfka wygląda. O, tu jeszcze wymaga wyczyszczenia, ale już żeby się nie rozdrabniać. Tak ona wygląda, tak się prezentuje. Proszę bardzo. Tak wygląda nasza nimfa.